Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, to już trzeci odcinek Battlefielda Play4Free i jesteśmy na mapce Masztur <clears throat> po tej fajniejszej stronie, bo <clears throat> będziemy kampić na budynku naszym snajperkiem. Nie no, przejadą mnie. O, udało się nawet. Oj. Ludzie nie patrzą się, tylko jadą. Ale wydaje mi się, że tutaj mój team będzie troszeczkę silniejszy i przejmie B, A, B i C. Chociaż w ostatniej rundzie my przegraliśmy. Ale tutaj już widzę czołg. Nie, to nasz czołg na szczęście. A tam jest nie nasz. No ale dobra, dobra. Kurde, tylko D zostało. Oni tu będą pewnie. To mój. Gdzie ten pocisk opadł? Pierwszy kill. Drugi kill. Po 100 mniej więcej wchodzą tutaj z dystansu zabicia. Niestety na naszej kampie nic ciekawszego się nie dzieje. Zrobię sobie tak, żeby mieć widok na całą. Przeładujemy może w międzyczasie. Ej, kurczę, faktycznie nic ciekawego. Tutaj wyjdzie chyba zaraz gościu. Haha. Tylko była ręka chyba mu wystawała. I się udało. Ale tu chyba medyk zrespił. Niestety. Ale kill jest.
Może spróbujmy stanąć tu. Pewnie będzie lepszy widok. Nie, no nie. Gimbound. Gdzie ten pocisk opadł? Ojejku, trzeba dużo wyżej celować. No kurde, nikogo nie ma. Dobrze, to poczekajcie chwilę. My sobie skoczymy. Siema, gdzie idziesz? Gościu, na kampę wbijasz? Medykiem? Jak ja snajperem nic nie mogę dosięgnąć. <clears throat> Ludzie mi spotują, ale to na D. To już się zakradnę tutaj z boczku. Z boczku. I będę próbował ich przysnajpić. <clears throat> No jajko. Nie zauważył nas na szczęście. Tu też mamy konkurenta jednego. Chwilę. Oj, dostałem skąd. Oj, kurczę. Goście jeszcze mnie zdąży dosięgnąć. 4 do 1 mamy staty, chyba że mnie ktoś zrespi łaskawie. No niestety nie. Dobrze. Znowu mamy kolegę. No co za lamer, to rzuca te smoki. No idioto.
No i gdzie ten pocisk leci? Pff. Gościu go przejechał bez jaj. Tu jest chyba lepsza kampa. Kurczę, ojejku. Jaki spot. Kurde, gościu tu jedzie. Nawet nas nie zauważył. A tu nas trzech chyba stoi. O! Będę tajnym agentem. No nie, no. <coughs> Chciałem ich tam z noża powybijać. Czekajcie. Łyczek cappuccino. Godzina jest 7:08. <clears throat> Spróbuję nagrać tak mniej więcej 30-minutowy materiał. Nie wiem dokładnie kiedy zacząłem, chyba dziś o 7. Tak mi się kurna wydaje. Miałem już tych szczykawek. Szczykawek na szczykawek. Nie mam w ogóle ich. Też chcę się tu skitrać.
To jest snajper. Medi. Kurde, na te claymory się w ogóle nie patrzyłem. Przecież je można rozwalić po prostu nie strzelając. No tak, no tak. I wygraliśmy, zgnoiliśmy ich. 8-3, pierwszy odcinek, w którym nie lamię. <laughs> Nie no, spoko. Zmiana mapki się szykuje. Oman. Na Omanie też zagramy. Tak. Aby przejąć cenne zasoby ropy w Omanie, piechota morska musi pomóc amerykańskiemu lotnictwu w utrzymaniu przewagi powietrznej w regionie. Ciśniemy! Nikt do mnie nie wsiadł. No ale dobra to. Ja jadę na D od razu. Na kampę moją ulubioną. Czyli na dźwig. <clears throat> Chociaż czy ja wiem, czy na ten dźwig iść? Długo się tam wchodzi, może coś stracę przez ten czas. Nie gadajcie, że tylko ja to przejmę, nie? No już koledzy idą. Jadą. Oni tutaj się zatrzymali, to może nawet zdążę. O, przejąć flagę nie zdążę. Się schapali trochę. No i gdzie tu teraz pójść? C też przejmujemy, no bez jaj. Nie, to nie my. Ja jestem w RU. Aha, no RU, faktycznie. C też jest zakwaśne. Zamieścieniu placinnika.
Aj! Gościu koksu na podstawowej broni. Thanks. Thanks, thanks. Raczej thanks. To też mój. Znowu ich gnoimy, co za lamy. Mogliby mnie do tamtego teamu przerzucić, już by było trochę powera. Ech. Nudno tu jak kurde. Jak nie powiem gdzie. No i słabo troszeczkę zarzuciłem. Idzie gościu. Co mówię, idzie. No nie. Jak mnie wkurzają nubki o w tym, to w ogóle nie ma odrzutu. Po prostu lepsze niż snajperka. No nie wiem, czy to tak. Ha, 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 ha. Już go zabili. Kamikadze jakieś lecą, boż. Widzę tam dwóch gości. Jej. Ale tam był drugi gościu. Oj. Ojej. Ale nie mogłem tego przeżyć. 11 do 1. Pewnie siedzi w heli. Zapewne.
Czekaj, czy tędy da się wejść? Bo wiem, że z tamtej strony da się na pewno i tutaj się też da. <coughs> Na szczęście, kurczę. Strasznie tu nudnawo. Która to godzinka? Dopiero 15 minut nagrywania. Może zmienię sobie na basrę jakąś. Gdzie ja go spotnąłem? A, to jest mały gnój. Kurde! No bez jaj. Już strzeliłem i co, nie trafiłem? Myślałem, że się zawali gówno. Chyba sobie zmienię, kurczę, na basrę. Oj, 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 oj. No. Dobra, to jest tylko pojedynek snajperów, nic ciekawszego. To zmieniamy chyba na basrę. Nic chyba na basrze nie gra. Na Dalianie najszybciej, kurczę. Może na Sztura jeszcze raz. Na tym serwerze to ja byłem już. O właśnie, nie pokazywałem wam jeszcze szarki gorączki. Poczekajcie chwilę. Ha, ha, ha. Zobacz sobie tylko coś. Materiał trwa 18 minut, czyli o 7:01 zacząłem.
Jestem. Ktoś tu szczela. Oj, oj, oj. Kurde, chciałem wyjąć. <laughs> Naparzanka widzę też solidna. Odrodzony na linii frontu. No co ty nie powiesz? Ło. Joszczoch. Trzeciego nubka nie udało nam się zabić niestety. I co, zniszczyli nam już oba przekaźniki. Kurczę. Oba przekaźniki już nam zniszczone zostały. Dawno już nie byłem w obrońcach. No tu. No co? Serio? No, już się przepychają strasznie. Nie. Gimberni mu plecy. Wbijam z diglem klona w 5. 0-11. 4 do 5. Fapping. Wbijam na samą górę. Kurwa, nie z tymi burakami mam grać. Już czuch? Tak się bulwersujesz?
Co się stało już, czuch, że się tak bulwersujesz? Piąte piętro, szóste piętro, siódme piętro i góra. Oj. Hehehe, headshot. To właśnie jest troszeczkę inne opadanie pocisków niż gdyby się strzelało z dołu. Albo na wprost. Bo jak się tak właśnie strzela w dół bardziej, to jest dużo mniejsze to opadanie pocisków. No nie, no B już nam przyjęli? Ludzie, weźcie się, uspokójcie. Skąd? No niemożliwe, że byłem schowany. Aimbot, ha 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 ha. Mam nadzieję, że mnie na górze zrespi. Aj chuj. Która to godzina? Oj, skończy się tam nędzna rundka i idziemy. No. Kurde, jakieś lagi. Aj no. Mordojeb. Nie no, a dopiero nam zniszczyli. Ej, czemu on jest taki dziwny? Takie moje dziwne umaszczenie. No rage. Serio? Albo no age. Ej, chamsko. Kurde, chamy. Joszczoch 55 do 22. Szybko na B. O, 69, jak widać staty, nieładnie. Dobra, wbijam na kloca, wyjmuję dzisiaj digla. Kurde, no jak? 7:25. No jeszcze do końca tej rundki.
No niemożliwe. Nie. Kurde, jakie lamy. Nie umiał obronić, ale dobra. To pierwsze na maszturze było fajnie. Na trzech mapkach dzisiaj zagrałem. Nie wyszło tutaj zbyt dobrze. Ale bierzcie pod uwagę, że pod koniec rundy weszłem, pewnie byłbym gdzieś na górze. Dobra, siemanko.